Dzień dobry, drogie wodniki. Przechodzimy do Waszej dwutygodniówki i sprawdzamy, co się u Was będzie wydarzało w ciągu tych najbliższych 2 tygodni, czyli patrzymy, co i jakie energie do 1 października. Ok, wodniki. No dobrze, moi drodzy, co my tutaj mamy? Już sobie ułożę tylko, żebyście dobrze widzieli. Paź denarów jest Waszą kartą główną i Waszą energią główną. Są tutaj dwie rzeczy, które się pojawiają. Po pierwsze, dużo spraw związanych z edukacją Waszą bądź Waszych dzieci, też zapewnienie stabilności bytu, jeśli chodzi o Was bądź też o Wasze dzieci. Więc możecie też Wy mieć jakieś kursy, jakieś etapy edukacji, możecie też zdobywać potrzebną wiedzę do podniesienia swoich kompetencji zawodowych, coś, co ma się przekuć na monetę. Druga kwestia, która się pojawia, to przyjaciel. Wy możecie być tym przyjacielem, ktoś może być tym przyjacielem, byk, panna, koziorożec tutaj się pojawia. Praca nad przyjaźnią, praca nad zaufaniem i też nawiązywanie bliskich relacji, które są solidne, pewne. Być może rozpoczyna się u Was tego typu relacja. Karta wieży, która się pojawia w tym, co od Was odchodzi, zaczynają odchodzić wszelkie jakieś zwroty akcji nagłe, jakieś być może rozpady pewnych struktur, które nie były dobrze zbudowane, które nie miały solidnych fundamentów. Coś musiało się przeczyścić, oczyścić i to powoli już w ciągu tych najbliższych 2 tygodni będzie zmierzało do końca, czyli ta energia, powiedzmy sobie, walenia się w posadach niektórych rzeczy zaskakujących dla Was już nie będzie trwała i już uda się ją przełamać. To, co do Was przychodzi, to jest Król Denarów. Byk, Panna, Koziorożec po raz kolejny mi się tutaj pokazuje, ale przede wszystkim jest to energia stabilizacji, zarówno osobistej, jak i zawodowej. To są dobre inwestycje, to jest też pieniądz, to jest, słuchajcie, to są sukcesy w pracy, to jest być może dla niektórych z Was objęcie kierowniczego stanowiska. Dużo tutaj jest takiego sukcesu też materialnego, poczucie pewności, poczucie stabilizacji. Dla wielu z Was to może być sygnał, że przychodzi do Was albo wychodzi wręcz na plan pierwszy osoba, na której można bardzo polegać. Dobry doradca, dobry szef, ktoś dojrzały, kto ma przede wszystkim zasoby finansowe i kto jest poważny. Jeśli do niektórych z Was, znaczy może być też to partner, partnerka, mąż stały, tak, czyli jak gdyby wysuwa się tutaj relacja stabilna na pierwszy plan. Dla niektórych z Was może być to pojawienie się solidnego partnera do życia, ale jest to osoba, którą już znacie. Ok? Będziemy jeszcze patrzeć w miłości, czy mamy jakiś sygnał, że ktoś tutaj ewentualnie się u Was pojawia. Nie jest to nic nowego. Jest to relacja, na której można polegać już od dłuższego czasu. As denarów, wasze wyzwanie. Wasze wyzwanie to zauważenie szansy, że jest energia do ustabilizowania swojego życia. Czyli być może pojawią się jakieś szanse na polu zawodowym, być może pojawią się szanse na polu osobistym. Ale ponieważ jest to karta w waszym wyzwaniu, możecie nie mieć do tego zaufania. To jest trochę konsekwencja tej wieży, która mogła spowodować u was takie poczucie, że nic nie idzie, wszystko się wali, wszystko jest nie tak, jak było. I nagle zaczyna iść i możecie mieć podejrzenia, czy zaufać tej sytuacji, czy zaufać tej osobie, czy zaufać tej okazji, która się pojawia. No dobrze, no to już skaczemy bezpośrednio, drogie wodniki, do waszej energii miłosnej i zobaczymy, co w ciągu tych 2 tygodni u was w miłości, w uczuciach.
Co mamy dla Was? Mamy rydwan, mamy piątkę buław, mamy kartę śmierci, transformację, mamy dziesiątkę mieczy i mamy dziewiątkę denarów. Zacznę od związków i zacznę od osób singli, które mają kogoś na oku, ale zanim to jeszcze dobiorę dla Was kartę wyroczni, która też będzie tutaj wskazówką. Zaufanie. I wcale mnie to nie dziwi, bo to jest właśnie to zaufanie, o którym wspominałam też wcześniej. Co tutaj się wydarza? Przede wszystkim, jeśli chodzi o związki i relacje, to moi drodzy, mamy tu sytuację, która była bardzo z Wami skonfliktowana. Być może był jakiś szybki ruch, nagły zwrot. Pewne rzeczy działy się w pośpiechu i zanim tak naprawdę się wydarzyły albo kiedy się już wydarzyły, to patrzyliście trochę jak widz na pewną scenę, która się wydarzała trochę poza waszą kontrolą, być może w niezgodzie z wami. I tu ten konflikt wewnętrzny w piątce buław, być może jakieś tarcia, być może pojawiało się jakieś zagrożenie, w zasadzie sprowadza Was tutaj do energii transformacji. Trzeba coś zmienić, trzeba kompletnie przeramować jakąś sytuację i zamknąć pewne sprawy, które nie działają, nie działały. To właśnie była pewnie ta wieża, która też już powoli odchodzi. Więc tutaj jeszcze ta transformacja dziesiątka mieczy, myślę, u wielu z Was wybrzmiewa. To nie musi być zamknięcie całej relacji, chociaż przy karcie śmierci dziesiątki mieczy bardzo często tak bywa. Ale mogło to być po prostu przeramowanie kompletne związku i pokończenie pewnych spraw, które zakończyć się już musiały. W dziewiątce denarów mamy kartę dużej niezależności, zarówno finansowej, materialnej, jak i trochę też wskazującą na energię singla, ale przede wszystkim jest to uzyskanie, jeżeli nadal jesteście w związku i w relacji, bo niektórzy z Was mogli z niej wyjść, mogli ją zakończyć, ale niektórzy z Was, którzy jeszcze pozostali i przetransformowali w ramach relacji, to na bazie dziewiątki denarów prawdopodobnie uzyskaliście większą niezależność. Być może jest to związane z tym, że nie do końca już ufacie temu, że relacja i związek jest takim stuprocentowym, taką oazą bezpieczeństwa, tylko to jest dwójka ludzi, która musi się spotkać gdzieś po środku. I ta niezależność być może na poziomie nawet mentalnym, chociaż najczęściej jest to na poziomie materialnym, finansowym, powoduje też, że wy inaczej, z inną energią już podchodzicie do związku i relacji. To samo dotyczy singli, które mają jakąś osobę, chociaż tu bardziej bym powiedziała, że już jesteście obserwatorem sytuacji albo zaraz będziecie z zewnątrz i raczej energetycznie wychodzicie z tego, cokolwiek się tutaj zadziało i zdarzyło. Natomiast osoby, które nie mają nikogo tutaj na oku, moi drodzy, jesteście ciągle w fazie zamykania, jesteście ciągle jeszcze w fazie osadzania się w tej roli singla i zdobywania takiej niezależności i pewności. Już ta dziewiątka denarów jest energią, która przygotowuje Was do związku i która już daje do zrozumienia otoczeniu, ok, jestem gotowy, gotowa na kolejną relację i mogę działać jak gdyby w tym temacie dalej. Ale to jeszcze przez 2 tygodnie będzie się transformować i pewnie w październiku już te energie dla singli na wchodzenie w związki i w relacje będą zdecydowanie lepsze i bardziej stabilne. Więc jeszcze dla niektórych z Was chwila, niektórzy wcześniej to zauważą, inni później. Czas jest tutaj względny i ruchomy, a czytanie jest ogólne, ale już bliżej niż dalej, powiedziałabym, jest światło w tunelu. <laughs> Także to wszystko, moi drodzy. Aha, jeszcze karta rady, no właśnie. Mamy boginię kreacji, transformacja, kreatywność, bycie całością. No to jest dokładnie to samo, co w zasadzie Wam powiedziałam, czyli ta energia Was przede wszystkim kieruje do takiej transformacji i do bycia niezależną całością, nawet jeżeli jesteście w relacji, czyli nie współuzależniam się od osoby, z którą jestem, nie współuzależniam się od relacji, potrafię myśleć, działać samodzielnie, jestem niezależny, niezależna, chociaż to w niczym nie przeszkadza, moi drodzy, żeby spotkać się w połowie drogi i żeby tworzyć bardzo udany związek. Wręcz jest to <laughs> bardzo potrzebne, żeby tworzyć udany związek, tak? Pewien rodzaj właśnie takiej niezależności i pewien rodzaj niebycia do końca uwiązanym czy definiowanym przez relacje. W zasadzie tą samą całość tworzą też i budują teraz single, czyli osadzanie się w tej pewności swojej własnej energii, w tej atrakcyjności, trochę jeszcze sprzątanie, zamiatanie po tym, co się wydarzyło wcześniej, układanie się i szykowanie się energetyczne już na coś nowego. No dobrze, to tyle, co nam wyszło w sprawach miłosnych.
To zobaczmy w takim razie, co się u Was dzieje na polu zawodowym. Upsala. Co się u Was dzieje na polu zawodowym w pracy? Mamy pazia buław, mamy pazia denarów, mamy dziesiątkę mieczy, oj, dziewiątkę mieczy i pazia, przepraszam, to jest rycerz denarów. Ok, już się poprawiam. Paź buław, rycerz denarów, dziesiątka mieczy, dziewiątka mieczy i paź denarów. No, tłoczno u Was tutaj jest mocno. Okej, na pewno karty Wam wskazują, że będzie tutaj jakaś nowa inicjatywa. Mam wrażenie, że z Waszej strony, ale może to też być baran, lew, strzelec, jakaś młodsza osoba, która Wam zaproponuje być może wejście w nowy projekt, w nową jakąś sferę. I tutaj też jest, słuchajcie, wiadomość dla Was bardzo ważna, przychodząca. Wiadomość też dotycząca okazji zawodowej i finansowej. Także tu warto jest rozpatrzeć możliwości szybkiego, fajnego rozwoju. Tak jak Wam wspominałam, zarówno tutaj macie pazia, jak i tutaj, to będzie wymagało jakiegoś dokształcenia, bądź też zdobycia jakiejś nowej umiejętności, kompetencji, otworzenia się na troszkę inne sprawy, ale ta oferta jest całkiem stabilna. Problem tu polega na tym, i to jest to, o czym też mówiłam, o tym zaufaniu i o tym wyzwaniu wasie denarów, że dziesiątkę mieczy zaraz mamy obok dziewiątki. Macie tutaj wątpliwości, czy to rzeczywiście jest dobra inwestycja, czy to rzeczywiście jest dobra propozycja. Szczególnie dobre karty są dla osób, które szukają pracy, rozglądają się, chcą zmienić pracę, ale nadal tu będzie stres związany z tym, czy to jest warte zainwestowania. Więc karty mówią, żebyście przede wszystkim, tak powiem trochę brzydko, rozebrali tą propozycję i opcję na czynniki pierwsze. Przyjrzyjcie się wszystkiemu, każdej gwiazdce, Każdemu przecinkowi, kropce. Niech to nie będzie taka oferta, która jest Wam gdzieś tam rzucona, a co powiesz na, albo może chcesz w to wejść, może chcesz zainwestować, może tu mamy taką ofertę, może pan, pani chce tutaj z tego skorzystać, tylko rzeczywiście uzyskajcie wszystkie niezbędne informacje i bardzo dogłębnie przeanalizujcie. Nie, starajcie się nie wchodzić w to emocjonalnie. Bo jak zaczniecie tutaj wchodzić i drążyć emocjonalnie, ojej, co teraz, taka super oferta, a ja musiałabym zostawić pracę, jestem związany, przywiązany i takie tam, to zaczniecie w sobie tworzyć dużo czarnych też wizji, negatywnych wpływów i negatywnych konsekwencji. Więc ważna jest tutaj dobra analiza tej propozycji, tej wiadomości i tych możliwości, które się przed Wami otwierają. Zadawajcie dużo pytań, przede wszystkim. Dużo pytań i jeśli macie taką możliwość, to najlepiej na piśmie, niech ktoś tam Wam prześle umowę, kontrakt, cokolwiek. Paź denarów na samym końcu mówi tak, to jest dobra inwestycja, tak, będzie trzeba trochę podnieść swój poziom wiedzy, kompetencji, umiejętności, ale przynosi to na dłuższą metę Tobie, drogi wodniku, stabilizację, pieniądze, może na początku nieduże, z czasem to się ma szansę rozwinąć. Jest to jednak wszystko bardzo stabilne przede wszystkim. Mimo tego, że ten paź buław, który może być taki nagły, zwrotny, to może być, wiecie, osoba, która tak Wam wyskoczy trochę zza winkla i możecie mieć właśnie w związku z tym wątpliwości, czy taka propozycja, która jest na hop-siup, pojawia się nie wiadomo skąd, to czy w ogóle temu zaufać. Słuchajcie, nic nie stoi na przeszkodzie, dobrze się temu przyjrzeć. Nie stresujcie się niepotrzebnie. Możecie, wiecie, no nigdy. Możecie tego nie przyjmować po prostu, jeżeli macie poczucie niepewności totalnej albo coś Wam się tam nie składa logicznie w całość. Niemniej jednak karty wskazują, że to jest dobry kierunek. Zobaczmy, jaka rada dla Was, wodniki, na pracę. Mamy boginię Kali. Uwalnianie ograniczających przekonań, transformacja. No właśnie, to jest właśnie też to, co się u Was poniekąd pojawia w tym wyzwaniu, czyli też spojrzenie na tą szansę takim nowym, świeżym okiem, czyli też umiejętność wyjścia z tego, co było w przeszłości, z tego, co Was zdefiniowało w przeszłości, być może ostatniego złego czasu, nie najlepszych energii, I próba dojrzenia w tym okazji, tak, przede wszystkim. To będzie wymagało zmiany. To o tym też mówią karty, że może tutaj będzie dla Was jakieś wyzwanie, może nie będziecie pewni, czy podołam, ale przy odpowiednim podejściu jest naprawdę na to bardzo, bardzo duża szansa, więc nie ograniczajcie się, ok? Spójrzcie na to szeroko, z otwartym serduchem. Dobrze, drogie wodniki, to wszystko, co mam dla Was. Bardzo Wam dziękuję za bycie, za słuchanie. Niech się dzieje, niech się darzy. Wszystkiego dobrego, kochani. Do zobaczenia w kolejnych filmach.